Cześć, witajcie kochani na kanale Zrób to Sam. Dziś w filmiku pokażę Wam nowy wzór na szalik. Ten tutaj właśnie pięknie się prezentujący w ciemnym odcieniu fioletowego, bardzo przyjemny w dotyku. Bardzo ładny wzór, pięknie się prezentuje. Uszydełkowałam go szydełkiem w rozmiarze sześć. Szalik bardzo ładnie się prezentuje, ciekawy wzór, przyjemny w dotyku materiał. Także zaczynamy i życzę przyjemnej pracy. Mam już tutaj moją włóczkę, której będę używać. Jest to marka Myboshi, kolor fuksja. Jest to mieszanka wełny z alpaki, dziewięćdziesiąt metrów długości, pięćdziesiąt gramów włóczki. Skład to pięćdziesiąt procent poliakryl, dwadzieścia procent wełna, piętnaście procent poliamid, dziesięć procent alpaka. I jest tu jeszcze rekomendacja wielkości szydełka i rekomendują szydełko w rozmiarze od sześciu do ośmiu. A numer koloru to W sześćset sześćdziesiąt sześć fuksja. Także będę zaczynać. Przygotuję sobie tylko włóczkę i zacznę sobie oczywiście standardowo od łańcuszka oczek. Będę używać, tak jak już wspomniałam wcześniej, szydełka w rozmiarze sześć, a w moim początkowym łańcuszku będzie dziewiętnaście oczek. Także zaczynam. Także szydełkuję, aż będę miała ich dziewiętnaście. Także łańcuszek mam już gotowy i zaczynam od opuszczenia pierwszych trzech oczek. Następnie nawijam sznurek na szydełko i wbijam szydełko właśnie w to czwarte oczko. Przeciągam następnie sznurek przez dwa pierwsze oczka, a potem znów przez dwa oczka. I znów nawijam sznurek na szydełko i wbijam szydełko w to samo oczko i powtarzam to samo. Następnie szydełkuję dwa oczka i powtarzam to samo w następnym oczku mojego łańcuszka. Czyli znów nawijam sznurek na szydełko, wbijam w to następne oczko, później przeciągam sznurek przez dwa oczka, potem znowu przez dwa i powtarzam to samo, wbijając szydełko w to samo oczko.
Czyli na początku opuściłam trzy oczka, następnie w czwartym oczku zrobiłam dwa słupki i w kolejnym drugim oczku, właściwie piątym, również wykonałam dwa słupki. Także kontynuuję, opuszczam dwa oczka w moim łańcuszku i w kolejnym oczku robię dwa słupki, tak jak na początku. Następnie dorabiam dwa oczka i robię dwa słupki w kolejnym oczku. Także trzeba zawsze pamiętać, że między podwójnymi słupkami dorabiamy dwa oczka. I znowu skończyłam te podwójne zestawy słupków i opuszczam znowu dwa oczka i kontynuuję to samo. W kolejnej dziurce robię dwa słupki i w sąsiadującej kolejnej również dwa słupki. Jest tu właśnie widoczna ta, można powiedzieć, podwójna struktura. Mamy tutaj na razie wynik tymczasowy, jak to teraz wygląda, i kontynuuję dalej. Także znowu opuszczam dwa oczka i znowu robię te dwa słupki w każdej dziurce, w każdym oczku łańcuszka. Także docieram już prawie do końca tego rzędu. Także mam tutaj prawie cały rządek skończony i widzimy tutaj wzory V stworzone z dwóch słupków po obu stronach. Także na końcu mi tutaj zostały dwa oczka, tak jak to powinno być, i w ostatnim oczku szydełkuję słupek z trzech oczek, a następnie robię trzy oczka w górę i obracam całość i powtarzam dokładnie ten sam wzór, z tą różnicą, że teraz wszystkie cztery słupki będą wychodziły z tego samego oczka. Także szydełko wbijamy w oczko poprzedniego rzędu, to duże, które zostało utworzone między słupkami w tym wzorze V. Także jak widzimy, jest to bardzo proste. Oczka poprzedniego rzędu są naprawdę duże, bardzo wygodnie się to szydełkuje, nie trzeba tych oczek szukać.
Także cały czas kontynuujemy w ten sposób. Oczywiście pamiętamy również o tych dorabianych dwóch oczkach pomiędzy podwójnymi słupkami. Osobiście bardzo dobrze i przyjemnie mi się szydełkuje tą włóczką i cały czas kontynuujemy w ten sam sposób. Tutaj możemy już zobaczyć kawałeczek tej struktury. Także dalej kontynuujemy to samo. Także jestem już prawie przy końcu drugiego rzędu i w ostatnim oczku dorabiamy łańcuszek i zakończamy drugi rząd. Także mam już gotowe dwa rzędy, bardzo ładnie się to prezentuje. Wzór jest wyraźny, bardzo ładna struktura, także dalej kontynuuję. Robię trzy oczka w górę, obracam całość i szydełkuję w identyczny sposób jak poprzednie rzędy. Także znowu dwa słupki, dwa oczka łączące i dwa kolejne słupki i wszystko to wychodzące z oczka poprzedniego rzędu. I znowu w kolejne oczko poprzedniego rzędu również wbijamy szydełko i robimy dwa słupki, dwa oczka łączące i znowu dwa słupki. Także na razie tak to się prezentuje. Dorobię kawałeczek i przyjdę do Was z aktualizacją. Także jestem już z powrotem. Mam tutaj sześć rzędów we wzorze. Wzór bardzo ładnie się prezentuje, szybko się go robi. Ten wzór z dziurami bardzo ładnie wygląda.
Także kontynuuję szydełkowanie i przyjdę do Was z kolejną aktualizacją. Także kochani, wracam do Was. Dorobiłam szal z dwóch włóczek. Ma on teraz około metr pięćdziesiąt długości. Bardzo ładny, miękki, miły w dotyku. Bardzo fajna szerokość, myślę. Chciałam dorobić tutaj jeszcze jeden rząd, ale niestety nie starczyło mi włóczki, dlatego muszę go spruć. Także zakończę po prostu na poprzednim rzędzie. Muszę tylko przeciągnąć sznurek przez ostatnie oczko poprzedniego rzędu i w ten sposób zakończę szalik. Muszę tylko jeszcze zszyć i poobcinać te sznurki, które zostały zbyt długie i szalik będzie gotowy. Tak jak mówiłam, szalik miły w dotyku, dosyć gruby, zwłaszcza jeśli się go jeszcze dodatkowo zmarszczy, bardzo ładnie się będzie prezentował. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie polubić i zasubskrybować kanału i do zobaczenia w kolejnym filmiku na kanale Zrób to Sam. Do zobaczenia, cześć!